Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci!
Witamy serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dziś witamy się z wami po raz kolejny z wyspy Cat Ba z małą przerwą.
Ale zanim opowiemy wam, czym była spowodowana ta przerwa, oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek i opowiadamy, co się wydarzyło, co się nawyrabiało.
Ej, słuchajcie, no nie nagrywaliśmy przez chwilę, bo dzieją się tutaj różne dziwne rzeczy. I tak jak rozmawialiśmy ostatnio o tym, jakie mieliśmy hałasy na dole, że nie mogliśmy spać i w ogóle, to no do tego doszły jeszcze takie wydarzenia, że nawet nie wiem w sumie od czego zacząć.
No te wydarzenia na pewno namieszały nam ostro w głowie, bo słuchajcie, siedzicie sobie po prostu w restauracji.
Na kawie, na, na, na lody poszliśmy, no.
Przy samej drodze po prostu, no poszliśmy na lody, kawę, siedzimy tu, rozmawiamy i nagle słyszymy huk, trzask i takie, wiecie.
Ale to taki potworny huk był.
I wszyscy biegną, biegną, no to my też się poderwaliśmy, biegniemy. No i okazało się, że dwóch skuterzystów, tak? Dwie osoby jadące na skuterach.
No podbiegliśmy, a na środku ulicy człowiek leży, słuchajcie, no.
No i oni jechali i wygląda na to, że jeden zahaczył drugiego i ten się wbił w samochód i upadł na plecy. Uderzył tyłem głowy w, w asfalt.
Przybiegliśmy tam i ogólnie było jedno wielkie zamieszanie, bo ludzie zaczęli się tam też wokół zbiegać, każdy gdzieś tam ręce do góry i ojej, ojej. I gdzieś jacyś pojedynczy ludzie do tego człowieka doskoczyli, bo on był nieprzytomny po prostu. Ja już się wydarłam, żeby ktoś zadzwonił na, na pomoc. Czemu nikt nie dzwoni na pomoc? Bo myśmy nie mieli nawet, wiecie, żadnego numeru. Nie wiedzieliśmy, dokąd mielibyśmy sami dzwonić, a nie chcieliśmy wprowadzać zbędnego jakiegoś zamieszania, bo tych ludzi było wokół naprawdę tyle.
No i
W końcu ktoś chyba zadzwonił, ale się okazało w ogóle, że tutaj nie ma szpitala, słuchajcie.
nie zadzwonił po karetkę, bo nie ma takowej, tylko zadzwonił po taksówkę.
No.
I taksówkarz przyjechał i tego takiego już wycuconego człowieka,
On, wiecie co, on tak się próbował, nie, strasznie, ja do dzisiaj pamiętam tą twarz, nie?
no, z głowy leciało to, czego nie mogę mówić na, na YouTubie i wsadzono go do samochodu i zawieziono.
I to było, słuchajcie, straszne też, bo nie wiadomo, czy ten człowiek miał połamany kręgosłup, czy o co tam w ogóle chodziło. Zebrało się kilka mężczyzn i oni go wsadzili na płasko, słuchajcie, taksówkę. Rozłożyli siedzenia w ogóle te, co były z tyłu w taksówce i oni go na płasko wsadzili. I ja sobie tak myślę, ja pieprzę, jeśli oni mu połamią, znaczy nie wiadomo, czy nie miał połamanego kręgosłupa, jeśli gdzieś tam coś zostanie uszkodzone, to już po prostu koniec.
No. No i wyobraźcie sobie, że ta akcja się rozmyła. No ten skuter dalej tam leżał, ten samochód uszkodzony stał, no i przyjechało dwóch policjantów. Oczywiście zaczęli od tego, że sobie odpalili po papierosku, bajerka tutaj tego, porobili tam jakieś zdjęcia i ten jeden pojechał. No i drugi stanął z latarką na środku drogi, bo to było tuż za rondem.
Mhm.
No i stał i stał, no i dobra, mówimy, no to już nic więcej w tym momencie nie zrobimy. No i wypi- zaczęliśmy pić tą, nie wiem, ten napój czy co. No i wyobraźcie sobie, że przyjechali technicy kryminalni.
Technicy kryminalni. I zaczęli rozkładać tam te takie, nie wiem jak to się mówi, oznaczanie śladów, rozrysowywanie konturów chyba tego ciała czy coś.
Rozrysowywanie, wiecie, tak, mierzenie i tak dalej, więc prawdopodobnie kończyło się to tragicznie.
No i uznaliśmy, że chyba
I to dosłownie na naszych oczach. Wyobraźcie sobie, że ja naprawdę akurat patrzyłem w tym kierunku i normalnie widziałem to, jak ten człowiek leci i tam nie było prędkości. Właśnie to jest najgorsze, że tam nie było prędkości i to był po prostu moment i my od razu sobie przypomnieliśmy nasz wypadek.
to był moment. Za każdym razem jak gdzieś coś takiego widzimy, co prawda nie widzieliśmy jeszcze czegoś tak okropnego. Za każdym razem sobie wyobrażamy, jak to było w zeszłym roku, jak myśmy leżeli, kurde, na środku skrzyżowania w Kambodży, nie? I strasznie, strasznie przykra sytuacja. No, następnego dnia też tak nie wzięliśmy kamery, bo byliśmy jacyś tacy zestresowani i słuchajcie, poszliśmy do kolejnej jakiejś tam kawiarenki, siedliśmy sobie też, bajerka, kawka i w ogóle. Nagle wszyscy się zrywają z tej kawiarni, jeden wielki krzyk, słuchajcie, pani leży, kurde, na drodze, nie?
Znowu wrzask. Ale się okazało, że prawdopodobnie pani zjeżdżała z chodnika, bo oni mają taki...
No bo tak jak wspominaliśmy, tak, oni parkują, jeżdżą na chodnikach i w ogóle ona próbowała zjechać, no i się spierdzieliła z tym skuterem. Nic się takiego nie stało, ona chwilę posiedziała na krawężniku, otrzepała się, zaraz pobiegła na zakupy. No ale nie zmienia to faktu, że jest niebezpiecznie. Ktoś ostatnio właśnie też pisał nam komentarz, że no chyba jest to jeden z takich najbardziej niebezpiecznych krajów, jeśli chodzi o poruszanie się po drogach, że jest tu mnóstwo wypadków, które kończą się tragicznie. Ciężko w to uwierzyć, bo to jest naprawdę niewielka wyspa, a tu co chwilę coś się dzieje. Ale dobra, żeby odczarować już ten klimat taki, bo mamy, mamy naprawdę momentami tego dość. Chcieliśmy w ogóle brać jednoślad, ale ostatecznie nie bierzemy, bo, no, bo się trochę zestresowaliśmy tym, co tutaj się dzieje. Poruszamy się na piechotę i właśnie na piechotę teraz idziemy na jakiś punkt widokowy, tylko teraz sobie zejdziemy, bo tu ktoś jedzie.
Do... A on przejedzie sobie prawą stroną.
No, ale lepiej, wiesz, się przesunąć, bo, bo z nimi nie wiadomo.
<laughs> Tak.
Ostatnio dziecko by nam nie wjechało na rowerze.
Tak, na rowerku, no.
Także idziemy sobie powolutku na jakiś punkt widokowy, nie wiem do końca co to jest. Wiem, że wokół jest pełno motyli, ale to po prostu tak wiele motyli, są wielkie jak ptaki. I staramy się rozweselić, może wam coś fajnego pokażemy.
A właśnie, ten punkt widokowy to jest były fort. Doszliśmy tutaj do bramy. W sensie jeszcze nie doszliśmy, ale tam jest brama. Tam pobierają nielegalnie opłatę w wysokości pięćdziesiąt tysięcy dongów. I tak naprawdę nie wiadomo, kto to pobiera. I nie jest to jakaś ustawowy bilet czy coś, tylko po prostu pobierają.
No bo chodzi o to przedostanie się do punktu tego widokowego, że właśnie dlatego pobierają, żeby niby tam wpuścić, nie?
Tak. A tu przed tą białą tablicą po lewej stronie są ukryte schody. Jak sobie wpiszecie na mapie Google, to znajdziecie wskazówkę, jak do nich dotrzeć. Więc tam jest brama, tutaj ludzie parkują skutery, a tutaj, jak możecie zobaczyć, są schody. I tymi schodami pójdziemy do góry. I po takich schodkach ciśniemy i właśnie pani nam też mówiła, żeby iść tędy, bo tu jest za darmo. Tylko też trzeba uważać na to, że zobaczcie, tu biegnie elektryka na przykład. Tutaj. Prąd. <laughs> Więc trzeba zejść pod spodem. Takie przygody, o.
To jest nasze życie. Te schody rzekomo prowadzą najpierw do bunkra, a później jeszcze na, na szczyt tego wzniesienia. Więc vamos! Patrzcie na to. Tu są groby. O Jezu, i pieniądze.
Co to było? O Jezu, i pieniądze.
No spadłbym, bo tu są pieniążki.
A, ja już się tak ucieszę.
Nie, nie, pieniążki dla zmarłych. Tu jest pięć nagrobków. No i pieniądze. I to są takie aktualne pieniądze, które są w obiegu. Na razie schody są równe, nie popękane, więc jest ok. Tu następne groby mamy.
Trzeba uważać tutaj na węże.
Lepiej patrzeć pod nogi. To my do czego my tu doszliśmy? Transformatorownia od tego słupa. I patrzcie, tu się trzeba, trzeba się przedostać.
Ała! Czy ty to nagrałeś?
Chyba tak.
Ale załam.
I tu trzeba jakoś wejść na ten mur. I tam jest bunkier.
O Jezu, jaki widok!
No ale tam trzeba jeszcze, jeszcze to bunkier. Także muszę odłożyć kamerę.
Dotarliśmy na praktycznie sam szczyt, już prawie pod ten bunkier, ale widok jest po prostu tak niesamowity. Ej, no to wygląda jak w jakimś jurajskim parku, nie? I przez taką dzicz się w ogóle przedzieraliśmy. Ja nie wiem, ja nie wiem. Patrzcie, co tam się dzieje. Ja. No nie no, jest po prostu obłęd. Także chyba najfajniejszy sposób na zwiedzanie Cat Ba to jest kręcenie się po jakichś dziwnych szlakach i podziwianie zatoki z góry. Sztos. O Jezu. Jakie tu się podciągnę?
Jak stary.
Jezu, co my wyprawiamy jak zwykle. Wdrapaliśmy się! <laughs> Wdrapaliśmy się tutaj po tym bunkrze i po prostu nie wiem, jak my żeśmy to zrobili, ale to jest na serio wysoko. Ale widoki są po prostu tak niesamowite, że ja wam, nie wiem, muszę wam to wkleić, po prostu musicie tu być. Trochę trzeba się przedrzeć przez krzaki, powspinać troszkę między jakimiś pająkami i w ogóle, ale i ja już wam,
Widok jest bezcenny, a w ogóle Paula wam pokaże, tu jest słup taki teleinformatyczny i, i on jest niezabezpieczony, można wejść na górę.
już wam pokazuję.
Tutaj Marcin Banot byłby zadowolony, bo on wchodzi na takie różne bez zabezpieczeń, więc
Aha, lepiej wy tutaj nie właście oczywiście, my tylko pokazujemy, że jest coś takiego, ale no to jest już zabawa z życiem trochę.
nie, absolutnie. Ale widok.
Zobaczcie na te widoki tutaj. Ja pierdzielę. Ja jestem w szoku. O, słuchajcie, zeszliśmy. Trasa naprawdę fajna, taka troszkę wymagająca, więc w razie W polecamy osobom, które raczej gdzieś tam jakąś mają kondycję, plus nie mają problemów z kolanami i tak dalej, bo trzeba się troszeczkę powspinać, trzeba się troszeczkę przez dżunglę przedrzeć, pomiędzy kablami jakimiś tam Pomiędzy bunkrami trochę trzeba się na rękach podciągać, ale widoki są naprawdę niesamowite. Koniecznie wodę bierzcie, dobrze żeśmy wzięli, bo jest naprawdę wycisk. Ja jestem po prostu podjarana. Takie miłe podsumowanie już, słuchajcie, dwóch miesięcy w podróży. Nie wiadomo, kiedy to zleciało, ale my jesteśmy dwa miesiące w podróży, słuchajcie, no.
I to już który kraj tak naprawdę, bo byliśmy, zaczęliśmy od Gruzji, Emiraty moment, później Oman, Tajlandia, no i Wietnam. Także naprawdę idziemy, idziemy po bandzie.
Tak. Piąty kraj.
A jeszcze wracając tutaj do tego szczytu, wierzchołka i punktu widokowego, to dużo lepszym punktem jest bunkier. Z bunkra możecie robić piękne zdjęcia i w ogóle, bo tam na górze jest niewiele miejsca i tak...
Mhm. Bo można się tam jeszcze kawałek wyżej wspiąć, ale to tak bardziej dla fotografów gdzieś z tym obiektywem takim już konkretnym, żeby łapać te punkty z daleka, nie? My nasz obiektyw zostawiliśmy w ogóle, aparat został.
Ale to był czas przywyknąć.
Ważne, że mamy uwiecznione na kamerze i tak miło spędzamy drugi miesiąc w podróży.
Drugi miesiąc.
I nie wiadomo kiedy naprawdę. A ile będziemy w podróży?
Czas pokaże.
Wracamy do miasta i śmigamy na obiada.
Obiad! Przyszliśmy na obiadek i wiecie, co jest najgorsze? To, że jak człowiek na głodniaka zamawia, to mamy już tak. Tom yama, tajskie curry, takie ni to tom yam, ni to curry, makaron z warzywami tofu, sajgonki i jeszcze ja dostanę, właśnie pani niesie talerz ryżu.
Chicken fried rice. O, super, thank you.
Thank you. Jak my to mamy zjeść? Nie wiem, ale próbujemy. <laughs> Wyszliśmy właśnie z obiadku i chciałem się podzielić wrażeniami. Po pierwsze, jedzenie totalnie jałowe. Jeszcze tak słabego jedzenia, w sensie pod względem przypraw, to nie jedliśmy. Porcje okazały się olbrzymie, nie do przejedzenia i w momencie, gdy wpadłem na pomysł, że wezmę sobie sosik sojowy, nie, w sumie to rybny, i po niego sięgnąłem, wypierdolałem całą szklankę Coca-Coli na siebie i na stół. Więc całe spodenki,
Pokaż tył, weź podnieś ten. No, tak ładnie Wojtuś wygląda, naprawdę, pięknie po prostu.
całe spodenki, pełne buty, lewą ręką niech będzie, pełne buty.
Brawo, brawo. To gratulacji wymaga, gratulacji.
Wstałem od razu, telefon to kamera, żeby wszystko nie zalać, portfel. No i pan przyszedł ze ścierką, mówi, że nie ma problemu, ten złapał to moje krzesło pełne coli i odstawił do tyłu, zamienił krzesło, no to ja tą ścierkę wziąłem, zacząłem wycierać ten stół, wytarłem, okej, siadamy. I wyobraźcie sobie, że to krzesło, które on odstawił do tyłu, za chwilę przyszła jakaś para i pani w to wsiadła, nie? Więc też ma farta, właśnie chyba poszła do toalety się czyścić, a ja jakbym się zeszczał, obiad pierwsza klasa, także polecajka jak najbardziej, nie?
Ja chciałam tylko dodać, że może chociaż kolacja będzie lepsza, co? Wynagrodzimy jakoś sobie to jeszcze. I tak nam mija, słuchajcie, drugi miesiąc w podróży. <laughs> Jakie podsumowanie w ogóle.
A jeszcze, żebym miał dopowiedzieć wam, jakie miałem szczęście, to w zupie trafiłem piasek między zęby.
<laughs>
Normalnie myślałem, że sobie zęby połamię, strzeliło mi tak, że aż do, do mózgu impuls poszedł, jakbym żarł na plaży, nie? <laughs> Jest świetnie.
Wietnam, Wietnam jest super.
Mamy kolejny dzień, przyszliśmy na poranną kawkę. Tutaj jest moja kawa po wietnamsku z mlekiem.
A Paula ma tutaj kawkę jajeczną, czyli kawa i kogel mogel w jednym. Czy Paula próbuje to na wizji?
Nie, bez kitu, ale to smakuje dosłownie jak tiramisu.
Wygląda to naprawdę bardzo ładnie.
Patrzcie, tu są normalnie takie trzy warstwy, no nie? Jest ta taka jajeczna, ta wydaje mi się jakby jakaś taka ciastkowa i tu jest normalnie kawa. Jest tak dobre, weź sobie spróbuj.
Zaraz spróbuję.
Dzisiaj przechodzimy obok tego miejsca, gdzie ostatnio tam były te remonty, no i wyjątkowo jest cisza i spokój. Może dlatego, że jest poniedziałek, nikomu się nie chce pracować.
A może, może elektryka tutaj prąd piznął i teraz chwila przerwy na budowie.
A zwróćcie uwagę na to, jakie tutaj są rusztowania. Oni ostatnio przechodzili po tym rusztowaniu bez żadnego zabezpieczenia. Po prostu jak jakieś takie małpki, nie? Pobyt na Cat Ba powoli zbliża się ku końcowi. W zasadzie jesteśmy jutro jeszcze jeden dzień, taki pełny. Moglibyśmy powoli zacząć chyba robić jakieś podsumowanie, bo jesteśmy już w podróży drugi miesiąc.
Tak, dwa miesiące.
Tak, dwa miesiące mijają, także zaraz wchodzimy w trzeci miesiąc i mamy kilka jakichś takich wniosków, więc korzystając z, z tego, że jesteśmy na spacerze, postaramy się w miarę nie trzepiąc kamerą, bo jest tu trochę wiatr, opowiedzieć, co, co myślimy o tym wszystkim.
To jest piąty kraj podczas tej podróży.
Piąty?
Tak? No bo wystartowaliśmy Gruzja, Abu Dhabi, Oman, Tajlandia i, i piąty kraj.
Y, tak. Piąty kraj, no.
To jest drugi tak naprawdę kraj, który odwiedzamy po raz pierwszy, bo w Omanie byliśmy po raz pierwszy i teraz jesteśmy w Wietnamie. Jakie...
Też może wtrącę jeszcze tylko, że postanowiliśmy być w Wietnamie dwa miesiące. Po pierwsze z tego względu, że udało nam się uzyskać wizę do dziewięćdziesięciu dni, a po drugie, że no bardzo nas korcił ten Wietnam z tego względu, że w zeszłym roku nie mogliśmy tutaj być, a raczej postanowiliśmy, że nie będziemy ze względu na wypadek w Kambodży, który nam trochę pokrzyżował plany i stwierdziliśmy, że mamy po prostu no dość gdzieś szwędaczki po takich krajach, powiedzmy trochę bardziej dzikich i no, no tak, no zdecydowaliśmy się wtedy wrócić do Tajlandii, ale w tym momencie wykorzystujemy Wietnam tyle, ile się da. Dodam jeszcze tylko, że na pewno nie będziemy decydować się na środek wyspy, na centralny Wietnam, bo tam są ponoć jakieś zawieruchy, rozpierdziele, jakieś powodzie i tak dalej. Dwa miesiące to jest wystarczająco na Wietnam?
Myślę, że tak, zwłaszcza, że jest on taki specyficznym krajem, nie? Jeżeli komuś się wydaje, że na przykład Tajlandia jest dzika, To nie.
No. To nie, zdecydowanie.
Nie jest. Dużo bardziej tak dziko, dużo więcej rzeczy idzie nie po naszej myśli.
<clears throat> Ale wiesz co, żałuję tylko tego, że właśnie nie będziemy mieli możliwości zobaczenia centralnego Wietnamu, bo chętnie bym tam chciała, bo jest ponoć dużo pięknych miasteczek i tak dalej. I na pewno będzie z tym związany jakiś taki niedosyt, ale cały czas tak sobie powtarzam, że kurde, no przecież to nie jest nasza jedyna ostatnia podróż, tylko my mamy zamiar kręcić się po tej Azji naprawdę myślę, że latami. Więc, yy, znaczy nie mówię, że teraz będziemy latami się kręcić, ale że po prostu będziemy tutaj cały czas wracać i będzie możliwość, żeby zobaczyć dużo miejsc, także to nie jest tak, że musimy wszystko zobaczyć naraz, no przed nami całe życie. Mamy kurde po trzydzieści lat tam z, z drobnym haczkiem.
Nie możemy się... Też nie możemy się wystrzelać od razu z całego Wietnamu, bo przecież jeszcze nie raz nadarzy się okazja. Tym bardziej, że tutaj loty między krajami azjatyckimi to są tam w granicach stu do dwustu złotych.
No dobra, ale gdybyś teraz na przykład miał wybrać, czy chcesz polecieć na przykład do innego państwa, czy spędzić tutaj kolejny miesiąc?
Do kolejnego państwa, dlatego że chcę albo coś, co już znam i zobaczyć kolejne rzeczy, jakieś dynamiki w tą podróż, bo tutaj
A myślisz na przykład jeszcze, że ci tak przerwę, czy w tym roku, no w tym roku raczej nie, ale czy w następnym roku będziemy chcieli wracać do Wietnamu?
nie wiem, na ten moment ciężko mi powiedzieć, bo nie wiem, co kolejne kraje, których jeszcze nie znamy, są w stanie nam zaoferować. Czy bardziej nas rozczarują, czy bardziej nas zachwycą.
A na ten moment?
Na ten moment myślę, że nie, że już chyba na razie mam przesyt, dlatego że tutaj jest za dużo nowości takich, które, nie wiem, najgorsze to jest kwestia z tym jedzeniem, bo nie wiem, co będzie dalej z jedzeniem.
Przesyt trochę, nie?
Jeżeli chodzi o Halong, było bardzo słabo, Hanoi było ok, tutaj jest dobrze, chociaż wczoraj trafiliśmy na kijowate jedzenie.
No póki co jakoś tak nie jestem specjalnie zachwycona Wietnamem. W sensie jest no parę tam ładnych rzeczy, ale dużo rzeczy mi się też nie podoba. Nie wiem, czy chodzi o samą tą kuchnię, co Wojtek mówił, bo tutaj no zawsze znajdzie się coś tam do jedzenia. Jest coś takiego, co, co nie do końca mnie chyba zachwyca. Jakoś ta mentalność, nie wiem, czy to ze względu na, na to, że kraj, w którym się znajdujemy, dalej jest taki socjalistyczny? Chyba tak, bo tutaj dalej flagi z sierpem i młotem wiszą. Cały czas będę powtarzać, że jestem team Koh Phangan. Nie wiem, dlaczego tak się uparłam na tą wyspę, ale Koh Phangan to jest po prostu mój świat i chciałabym tam kiedyś zamieszkać chyba, no. Patrzcie, w ogóle ta plaża, na której ostatnio, co wam ostatnio pokazywaliśmy, jest prawie cała pusta. Tak bez ludzi wydaje się całkiem ładnie tutaj, ej serio.
Ej, a tam w ogóle powiewa flaga Unii Europejskiej.
Ale krajobraz. No bo tam jest konsulat chyba, czy coś takiego czeski, wiesz?
Czeski. Mhm.
Patrzcie, jakie śmieszne domki tam jakieś. Ale o co tutaj chodzi? Ej, ej, musimy to obczaić w ogóle. Ciekawe, czy tam ludzie mieszkają normalnie, nie? Czy to jakieś takie miejsce do posiadówy? Ale tutaj ta plaża całkiem mi się podoba dziś. Bez ludzi to zupełnie inaczej.
Jeszcze dzisiaj, idąc na spacer, dyskutowaliśmy o tym, czy Zatoka Halong w Wietnamie jest miejscem, do którego warto przemierzać cały świat specjalnie do tego, żeby ją zobaczyć, nie? I dla nas to jest, nie wiem, może dlatego, że myśmy widzieli inne miejsca już w, i w Azji, i na świecie i stwierdzamy, że będąc w Hanoi można wybrać się na jednodniowy rejs po Halong i nie ma sensu.
No wystarczy, w zupełności wystarczy. Dzisiaj gadaliśmy z Wojtkiem, To stwierdziliśmy, że fajniej chyba jest się wybrać w rejs na wodospady Krka w Chorwacji, nie? Bez kitu.
I uznaliśmy, że jeżeli miejsce, do którego warto lecieć z każdego zakątka świata, do Azji Południowo-Wschodniej, to na pewno jest Angkor Wat. Na pewno mentalność Wietnamczyków jest specyficzna i albo się do niej dopasowujecie, albo będzie was po prostu irytowało. Idziecie chodnikiem, a oni wpadną na świetny pomysł, że będzie bliżej, więc na tym chodniku albo zaparkują, albo nim będą jechać. Nie patrzą na was, jadą po prostu i chrzanią wszystko, nie?
No i samo to, że na przykład mówią o tym, że dobra, dobra, tutaj zamawiacie, nie wiem, jakąś kawę, chcecie kawę na ciepło, zdarzyło nam się kilka razy, że dostaliśmy po prostu na zimno, w zasadzie cały czas się zdarzało, że dostawaliśmy
No ta ich mentalność jest taka specyficzna, po prostu jest specyficzna. I tak samo są takie szoki kulturowe, jak z tym, że jedzą psa, nie?
więcej tych osób w Tajlandii, gdzie tam jest buddyzm i tak dalej, jakoś się z tymi zwierzętami żyje w zgodzie i w ogóle. Ja powiem tak, bo nie chcę też przedłużać, jesteśmy drugi miesiąc w podróży, zaraz wbijamy w trzeci miesiąc.
Tak.
Na pewno chcemy spędzić jeszcze miesiąc w Wietnamie, bo mamy niedosyt. Jesteśmy na północy, nie do końca może nam ta północ jakoś przypasowała, poza Hanoi, bo Hanoi jest naprawdę fajnym miastem, jeśli wybieracie się na północ, to koniecznie. Odpuszczamy na pewno takie regiony jak Sapa, nie mamy na to czasu, jesteśmy z pracą. No mówię, szkoda, że odpuszczamy ten środek, ale trudno, jeszcze wrócimy. Zatokę Halong polecamy na jednodniowy rejs, a wyspę Cat Ba warto zobaczyć, tak posiedzieć tu przynajmniej te trzy noce, tak myślę, bo jest, jest spoko.
To jest niesamowite, że tak naprawdę nie mamy dalszego planu, wiecie, jak ta podróż się odbędzie, jakie kraje odwiedzimy, jak długo będziemy, więc tak naprawdę to jest jedna wielka niewiadoma, która, która daje takiego motywacyjnego kopa, żeby robić więcej, zwiedzać więcej.
Ta podróż to jest ogólnie taka, wiecie, na spontanie, że my żeśmy się naprawdę nie przygotowali. I też momentami mam taki do siebie żal, bo ja zawsze sprawdzam różne miejsca noclegowe, różne takie atrakcje, to co można robić i ten, a tutaj do tego Wietnamu żeśmy się nie przygotowali, więc nie wiem, czy moje samopoczucie nie wynika z tego, że nie ogarnęłam za bardzo tego planu, no bo ja od lat jednak przygotowuję plany, zawsze siadam, rozpisuję sobie to w jakimś kajeciku, w jakimś tam swoim zeszycie i przygotowuję jakiś taki fajny plan na zwiedzanie, a tutaj serio nie było w ogóle nic takiego. Barierkowy. I może dlatego też stąd wynika takie, a nie inne samopoczucie, bo czuję do siebie jakiś taki żal, ale z drugiej strony tak sobie myślę, kurde, no przecież czasem trzeba też jakiegoś spontana, mimo to, że ja nie należę serio aż do takich spontanicznych ludzi, bo ja lubię mieć wszystko zaplanowane i na przykład wiedzieć, że o, w tej okolicy jest do zobaczenia to, w tej okolicy jest do zobaczenia tamto, a tutaj naprawdę, no, czuję się trochę winna. O, takie coś mam.
To, co jest najzabawniejsze, to to, że jeżeli chodzi o rzeczy, które tak naprawdę nie są tak bardzo yy, zależne od tego, że muszą być poplanowane i tak dalej, to Paula ten, a u nas wszystkie, wszystkie decyzje te takie najbardziej strategiczne i tak dalej <laughs> zapadają w mgnieniu oka i są tak naprawdę wszystko na wariata. A takie rzeczy, które możemy sobie odpuścić, to wtedy muszą być poplanowane. Decyzja o tym, że ruszamy w tą podróż, zapadła tak o, pyk i wiesz, i
A nie, to jest inna sprawa, bo, bo my po prostu to jest nasze życie, nie?
no.
No i przyszliśmy sobie oczywiście do naszego kumpla Buddy. Zobaczcie, ile dzisiaj statków w porcie jeszcze, które nie wypłynęły, czekają. Pewnie przygotowują się na wieczorne połowy. Ale wietrzysko.
Stanęliśmy w jakimś takim miejscu, żeby nam nie wiało, ale kurde, wszędzie wieje, także gdyby coś tam z dźwiękiem było nie tak, no to nie dorobiliśmy się dwóch mikrofonów jeszcze takich, żeby sobie je przypiąć.
Idąc z plaży, spotkaliśmy trzech radosnych ludzi. Okazało się, że są z Czech i okazało się, że oni mieszkają w Libercu, a my do Liberca mamy jakieś sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu kilometrów.
Jakże śmieszna historia ogólnie, bo też ich spotkaliśmy pod ambasadą, bo to jest ambasada Czech w ogóle, nie? Także sobie stali chłopaki, robili zdjęcia pod ambasadą.
Bajerka i oni tam po polsku, wiecie, bo to fajnie, bo się chwalą, że znają i mówi do mnie, dbaj o nią, kup jej gumę balonową o smaku malinowym.
Wracamy, gadka, gadka, mówimy, że idziemy sobie na nasze miejsce, do tego Buddy tutaj, no i spotkaliśmy kolejną grupkę, w sumie dwóch mężczyzn, którzy do nas zagadali, bo my po polsku rozmawialiśmy, no to oni do nas, dzień dobry, nie? No i Polacy. <laughs> Tutaj Czesi, tu Polacy.
Spotykamy tutaj sąsiadów, można powiedzieć.
No właśnie dziwne jest to, wiecie co, że na tej wyspie myśmy już kilku Polaków tak naprawdę gdzieś mijali, czy tam podgadali. Parliśmy chwilę kamery na tym stołku jakimś, więc powinno być ok. Powoli kończymy chyba to wideo, bo nie będziemy przedłużać. Nie wiem, czy jutro coś będziemy nagrywać. Jutro jest ostatni dzień na wyspie. Musimy odebrać pranie, bo daliśmy pranie do prania. Hmm.
Żeby było śmiesznie, ja ważyłem to pranie, było osiem kilo, pan zważył cztery, więc luz.
Także jeszcze krótko podsumowując, nie wiemy, kiedy minęły dwa miesiące, wkraczamy w trzeci miesiąc i nie wiemy, co nas czeka. Mamy nadzieję, że troszeczkę wróci nam energia, że Wietnam południowy nam będzie się podobał, ale zanim do południowego się wybierzemy, to na pewno jeszcze wrócimy do Hanoi i mamy nadzieję pokazać wam jeszcze fajny rozpierdziel w ciągu weekendu, bo też znowu będziemy tam na pewno na weekend, także będzie się działo, będzie wesoło. Tymczasem jeśli filmik wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę do góry, zostawcie komentarz, zostawcie też subskrypcję, będzie nam bardzo miło, jeśli będziecie śledzić dalsze nasze podróże, bo będzie tego naprawdę sporo.
I w tym miejscu chcieliśmy serdecznie podziękować za każdą wirtualną kawkę. Oczywiście, jeżeli macie ochotę nas wesprzeć w ten sposób, link zostawiamy w opisie filmu. Kończymy! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!